Widzowie, udało mi się skontaktować się znowu z nim, żeby był rewanż. W sumie teraz to my jesteśmy przeciwko niemu i jego brygadzie 31 botów. Botów, bo nie mamy ludzi. On będzie z botami, ja będę sam. Jestem Rudolfem Pokajerem, ciekawe, jakiego ma skina teraz, będę sobie go zmienił, bo zgaduję, że kurde musiał. Tu jest. Mordujemy jego brygadę. Ty, bo zaraz sam się zamorduję. Nice, nice, nice. Idealny super punch by był. Ty, bo one mnie zabijają, te boty. Naprawdę te boty to jest dobre rozwiązanie, bo one tak blokują, widzowie, że... Blokujemy, blokujemy, blokujemy. Nie! To oglądamy z Chin. Poradził se. O dziwo. W sumie on już wygrał i tak, bo jest z tymi botami, ale on o tym nie wie, bo nas nie słyszy. Pewnie save'a spróbuję. Dobra, to skontaktujemy się z nim. I tak wygrał, więc jest 1, 1. Ej, widzowie, ogólnie dałem, bo on przypadkowo kliknął dołącz, bez żadnego kodu. My jesteśmy. Pewnie go wyrzucili, ale on zaraz dołączy, nie? Pewnie on zaraz nam dołączy tutaj. Dołączył. O. Widzowie, ogólnie gramy Block Dasha w 32 osóbki.
Dawać, przykrywać się.
No, kiedy on kliknie startem? Dobra, widzowie, nie wiem, bo może kliknąć w ogóle start? Kurde. Widzowie, on chyba nie kliknie start. Tak myślę, że... Dobra, nie wychodzimy. Teraz będzie jak się z nim skontaktujemy. Widzowie, on już dołącza tutaj ładnie, pych, pych. Wiem, jakim jest skinem. Pamiętajcie, że ten Rudolf ma razy 500 super punche, bo jest taki napakowany, wy to widzicie? Kiedy jest napakowany. Z buta ma razy 5. A wiecie coś? Z jego baniaka ma razy milion.
Dobra, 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 dobra. Pewnie ten cipek mały będzie zaraz tu gdzieś. Czyli ten Natan Lasik. Spod kim Lasik? A tu jest ten mały. Czekaj, bo ty... Blokujemy was. Ej, ja nie mogę bić w ogóle? Ja mam przecież emotkę bicia, nie? No mam. No kupić tam. Brat się śmieje. Pa. Co ja tyle tylko kupisz wsram. Brat się śmieje. Pach, kosimy. Kiedyś mi wychodziło to super punche, naprawdę. Na hardkorze on żyje?
Nie! Karamba wygrał.
Widzowie. Oby ten kod nic jeszcze działał. Sprawdzimy. Czy jeszcze jest dostępny? Jeszcze jest. Wszystko jest na X-ach. What the heck? Ej, what the heck, co się dzieje? Szczęsny jeden! Wiecie co? Jednak sobie z nim zagramy. On tu dokładnie wysłałbym mu. Tu zaraz dołączę. On już jest. Pipi, pipi. Rudolf jest bardzo smutny. Brat się śmieje. Tego z Chin trzeba go być przykopać. Brat się śmieje. Bracie, bądź cicho.
Okej.
On jest mały jak świat. Piszczy trochę. Skaczemy im po głowach. Pach! Dobra, parę botów ci wyeliminujemy. Graczy z Chin. Kup sztal wystrębu na łepa.
Kupsztal.
Psz, bananek! Nie, bananek nie. Obnieżył. Obnieżył, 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 obnieżył. Brat też ma telefon rozwalony i sobie w niego stuka. Kurde, bo mnie zaraz zabiją te boty. Nie widzę go jakby chyba. Pa.
No to widzowie, pach, tutaj wbijamy. Pa, boty! Nie, totalny dupsko, sejwik. Też sejwika będę musiał znowu robić. Nie! Widzowie, on mi wysyła screena teraz. Widzowie, już dołączamy. Pik, pik, pik. 32 osóbki. I to nie. Widzowie, coś wam powiem. Tak naprawdę ja umiem robić sejfy, ale super punchy już nie za bardzo. Czasami mi wychodzą super punche. Raz, jak ja jeszcze nie nagrywałem graczu z Chin takiego super, bo on stał, nie, bo musiał coś, był AFK przez sekundę dosłownie. Zasadziłem mu takiego super puncha do laserów. Jeszcze bloki go przegniotły. To było takie dobre. I on się już bał. Nie. I potem... Pa, widzę go. Wysrałem na niego kupę, tak. Gdzie on jest? Wysrałem na niego kupę trzeba. O tu! To ja! <laughs> Graciu z Chin. Chodź, chodź. Oby nie pamiętał jeszcze tej taktyki. O kurde. Nie! Melo brzoza? Nie, to nie jest melo brzoza. Pa!
Co ja zrobiłem najgorzej?
Totalny klopsik! Najgorzej. On chyba też odpadł. Dobra. Wysyłam mu screena. Dobrze. W sensie nie wysłałem mu screena. Weźcie, przestańcie. Przecież ja mogę mu o, tutaj. Widzimy się, jak już mu wyślę screena. Już jesteśmy. O, ale kurde, no ostro było, nie? Strane. Aż mi się buzia pali, takie ostro było. Zaraz mu wyslamy kupsztala. I też mi... Brat się śmieje. No dobra, teraz na niego kupsztala trzeba wysłać. Dobrze. Brat się pyta dlaczego. Bo nie ma emotki jakiegoś dziwnej. Kupsztal. <laughs> Myślałem do ciebie. Ty z Chin. Kurde, ty z Chin nie mały. O, gdzie jesteś? Pa! Super punch dostał. Wow! Nice.
Nie dostał. Brat z nami gra, on jest jeszcze nubem. O, to brat. Spadł. O kurde, nie. Gdzie jest samochód? Nie! Chin żyje. Nie! Oby nam pokazał, że umie save'y. No, odpadł. Dobra. To robimy cięcie. Ej, właśnie widzowie. Jaki jest <laughs> wynik? Bo potem to przeliczymy. I na końcu wam powiemy. A mi tu wysłał screena, więc. Dobra, widzowie, już dołączamy. No, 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 nie, no, nie, no, no, nie, no, nie, no, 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 nie, no, nie, no, nie, no, nie, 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 nie. Żółtym muzarą skurdy. Pa, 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 pa. Szkoda, że nie mogę ruszyć i tak głowy rozciągnąć aż dotąd i strzelić. Szkoda, szkoda. Ej, szkoda w ogóle widzowie, że ludzie nie są z galaretki, że jakbyś uderzył go z super puncha, by ci się ręka przykleiła i byś mógł nim rzucić. Szkoda. Widzę, że ten gracz z Chin jest obok mnie ciągle. Więc mu teraz zaraz... O, ten ciągle startuje super punchem. Dobrze wiem. Wow, co ja odpaliłem. I dobra, jeden ich bot. Brat się stara, brat zmienia ciągle. Brat jest tym botem tutaj. Okej, nie dam się tak. O kurde, skoczymy po główkach. Brat żyje, brat nie, brat żyje. To jest mój brat, to papa, brat nie żyje. Dwa. Jest. Ale łatwo. Wyrwał. <laughs> Haha. Esunia, dwa sejwiki pod rząd. Tiririri. <laughs> Brat jest zły, że go zabiłem. No dobra, robię mam cięcie. Dobra widzowie, jesteśmy w gierce. Dziś z botami, nie tak jak w tamtym odcinku. Brat ma kaszel. W tamtym odcinku, że ten, może ten, że kurde że graliśmy sami. Teraz on ma rywala jednego, a ja mam 31. Bez trójki. <laughs> Odpada 31, czyli boty i brygada Chiny. O, w ogóle widzowie, tu jest, to są całe Chiny. Gdzie brat? On co ciągle mnie skida, kurde. Mimo że go nie ma w grupie, to on zawsze dołącza jakoś. Później. W sumie on jest w grupie. Pa! Banana rzucimy. Oby wpadł. Banan save'a zrobił jakby. Pa! Pa. O kurde. <laughs> Dostał ktoś banana. Chyba mój brat, bo był odgłos. Jesteśmy sam na sam z Chińczanem. Ciekawe, czy on umie labirynt. Myślę, że... Dedu, kurde. Dobra, więc wykończymy ten filmik. Pa, pa!